Wczoraj o godzinie 18 wystartowała nowa edycja Skygen na serwerze Minestar i dzisiaj zobaczycie, jak stworzyłem klan, w którym było ponad 50 aktywnych osób i zdominowaliśmy cały serwer i zrobiliśmy najlepsze itemy. Oglądajcie do końca, a jak chcecie wygrać 3 ranki boss, oczywiście na tryb Skygen zostawcie lajka, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam widzę serdecznie w dzisiejszym odcinku, oczywiście na Skygenie, na minestar.pl i jak widzicie, oczywiście jaki mamy tutaj potężny klan. Oczywiście cały klan zbudowałem na streamie na Minestarze, po prostu dodawaliśmy widzów, po prostu widzę na streamie dodawałem bardzo dużą ilość widzów i oczywiście osiągnęliśmy limit osób w klanie, czyli 50 osób i zrobiliśmy oczywiście taką masówkę. Tutaj jest reszta osób, która nie siedzi na generatorach, a oczywiście reszta osób z klanu tam stoją na generatorach, sobie przenęli jakieś generatory, więc oczywiście widzę, my dzisiaj wam pokażemy dominację z moim klanem na Skygenie, bo wystartowała właśnie nowa edycja. To jest oczywiście pierwszy dzień edycji, ja sobie tutaj nafarmiłem jakieś itemki, więc oczywiście musimy sobie dzisiaj zrobić jeszcze lepsze. Dobra widzowie, jesteśmy tutaj oczywiście już z moim całym klanem, napisałem tutaj do nich oczywiście, żeby przyszli na Lucky Blocka, no jak widzicie jest ich naprawdę dużo, więc ja im pokazuję, że idziemy za mną. Włączę może voice'a na Federze, pokażę im, że mają za mną iść. Siema chłopaki, elo, elo, elo. Zepsuł mi się coś voice i po prostu ja nikogo nie słyszę, więc po prostu idziemy z nimi, nie będziemy z nimi gadali. Oczywiście przejmiemy sobie taki jeden z takich pierwszych, tylko trochę takich średnich generatorów. Oczywiście będzie to wyspa, ale pokażę wam, jak ją szybko przejmiemy. A więc widzowie, leci tutaj mój cały klan, widzę, no po prostu ekipa jest niezła, niezłą tutaj masówkę zrobiłem. Wchodzimy w generator, ja im widzę, pokazuję, że armia ma w nich wlecieć i oczywiście armia Krzysimira tutaj w nich wlatuje. Oczywiście ich zabijamy i teraz każdy nagle wchodzi w generator i każdy sobie zbiera kaskę. Widzicie, widzę, ta edycja Skygena została nieźle zdominowana, skoro my już tutaj przejśmy generatory i patrzcie, wysyłamy tutaj powiedzmy po 3-2 osoby na jedną drabinkę i nikt nie może wejść, a tutaj reszta osób po prostu sobie zbiera kasę z generatorów i to jest po prostu OP taktyka jak na Skygena i teraz po prostu nic nie zostało oprócz zbierania szybkiej kaski. Dobra widzowie, są lepsze generatory, więc ja im piszę, że idźcie za mną, idziemy na lepszy generator i patrzcie, jak nagle ta ekipa <laughs> idzie, jak nagle tutaj wyruszyła, więc po prostu idziemy na o wiele lepszy generator, więc lecimy do przodu tutaj, tutaj musimy zabić jakiegoś gracza, żeby nas tutaj też na pewno nikt nie zabił. Lecimy oczywiście, widzę, do przodu. Oni sobie tutaj zbierają, ale ja im pokazuję, żebyśmy poszli na górę. Idziemy tutaj na górę i ja wam pokażę, jak tutaj na górze stoi 50 typa, a my to i tak przejmiemy. Dobra widzę, my tutaj wchodzimy oczywiście w ten generator na pełnej, no i patrzcie, jaka jest sklepa niezła. To jest podobne w sumie trochę do Sky'a, tylko się też nie traci itemów, ale jest tutaj też taka jedna strefa, gdzie można stracić itemy, ale jak widzicie, no tutaj jak na razie na początek edycji bijemy się na normalnej mapie, są tutaj generatory, oczywiście już przejęte, niech się tutaj ludzie rozstawią na drabinki, no wszędzie jest po prostu nasz klan, tutaj akurat jakiś ziomek umarł, tam są jacyś ludzie i jak widzicie, ludzie musieli przejść stąd tam, Bo po prostu tak zdominowaliśmy. Dobra, widzę, jak widzicie, cały czas dostajemy kasę z generatora, ludzie sobie tutaj stoją i farmią. Tutaj patrzcie, jest ekipa, trzy osoby na drabince. Tutaj pewnie stoją kolejne, nie, bo tutaj nie ma drabinki, tutaj też nie ma drabinki, ale tutaj jest drabinka i tutaj też stoją kolejne trzy osoby. Na dole chyba też ktoś stoi tutaj, tak, stoją tutaj dwie osoby, więc nie jest najgorzej. Tutaj jeszcze na dole stoją nasi gracze, tutaj nawet ja nie prosiłem, żeby przejmowali ten generator, a oni sobie sami przejmują, więc jak widzicie, klan mój jest serio mocarny i opłaca się grać z ziomkami i przejmować generatory. Dobra, widzę, napisałem, że potrzebujemy dwóch graczy, którzy chcą nas ochraniać, więc ja im pokazuję, że oni mają iść po prostu za mną, więc po prostu idziemy i ja po prostu będę zbierał sobie generatora, tutaj oczywiście o wiele lepszego, tylko on jest tylko dla oczywiście seta 3 czy tam 4, więc tylko my będziemy mogli sobie to zbierać i ja sobie po prostu to zbieram. Ej, widzę, ten generator jest dostępny tylko od seta 4 do 5, więc nie możemy tego zbierać, co najgorsze, a tam jest tyle kasy już uzbierane. Widzę, spadłem w jakąś dziurę, co najgorsze, szybko wpisuję slash spawn, ale zginąłem. Dobra, widzowie, ja sobie chcę zrobić itemy 4, oczywiście sobie upgrade'uję banie i musimy sobie jeszcze zrobić seta. Potrzebuję jeszcze, widzę, do zrobienia dwie części, oczywiście brakuje mi tam trochę siana. Dobra, widzowie, ja biegnę sobie teraz szybko od spawna, oczywiście do tamtych generatorów. Oczywiście nikt mi nie przelał tej kasy, bo jest to trochę sporo, więc musimy iść dalej farmić, ale czemu ja spadam z takiej krateczki? Dobra, widzę, jesteśmy oczywiście już tutaj praktycznie przy naszych generatorach. Mnie tutaj bardzo długo nie było, bo stałem na spawnie oczywiście i patrzcie, jak oni sobie dobrze radzą. Stoją cały czas tutaj na generatorach, cały czas sobie farmią, więc my sobie tutaj też stoimy. Widzowie, typ od nas z klanu, który jest mega dobrym widzem ogólnie, on w tym klanie jako jeden z pierwszych dołączył oczywiście, czyli Mikserek, pejnął mi $1, widzę, więc bardzo dobrze. Idziemy już sobie oczywiście upgrade'ować seta, potrzebujemy jeszcze tylko parę groszy i idę upgrade'ować. Dobra, widzę, mam odpowiednią ilość pieniędzy, żeby zrobić full seta czwórkę i po prostu pójść na ten generator, gdzie czeka na mnie dużo siana, więc po prostu robimy sobie tego seta górnika, więc oczywiście upgrade'ujemy i lecimy od razu na ten generator. Widzę, kolejny w ogóle typ z klanu mi przelał $1, czyli Miki bez fałdolców. Dziękuję bardzo za $1, pozdrawiam oczywiście na odcineczku, bo obiecałem, że osoba, która pejnie mi tutaj 1 dolarka, to też ją pozdrowię, więc dziękuję bardzo, ale już widzę, bez zbędnego gadania lecimy na te generatory i widzimy się, jak już tam będę. Widzę, potrzebuję tutaj paru ochroniarzy, nie chcę ich jakoś dużo, ale zobaczcie, ile tutaj na nas czeka kasy. Potrzebujemy itemy 4, żeby to zebrać i jak widzicie, ile dostaliśmy kasy. Dostaliśmy około z 3 albo 2 dolary, więc mega, widzę, dużo dostaliśmy. W ogóle widzowie, ten jeszcze kamiec mi, widzę, przelał 1 dolara, za co też bardzo dziękuję, ale tutaj ja sobie farmię cały czas, a jakie chłop ma itemy? Chyba też to jakieś trójki albo czwórki, więc oczywiście sobie tutaj nieźle farmimy. Zajrzeć, o co tutaj chodzi. Wyspa astronautów i tutaj trzeba mieć ity czwórki czy tam piątki, a żeby ulepszyć, potrzebujemy tutaj oczywiście te 5 dolarków.
Widzę, idę zobaczyć, o co chodzi z tamtym generatorem i ile się za niego dostaje, czy po prostu trzeba mieć lepsze itemy i sprawdzimy sobie to, czy mogę za niego dostać kasę, ale on jest jeszcze po prostu chyba wyłączony, więc na razie chyba tylko do tych setów są włączone generatory, więc idziemy stać tam. A więc widzę, zbieramy sobie tą całą kaskę, nie wiem, ile dostaliśmy tutaj około, na pewno coś tutaj ciekawego wleciało, ale zbieramy sobie kaskę i robimy sobie najlepsze ity na serwerze, oczywiście z moim najlepszym klanem. Ja, widzowie, po prostu tutaj mogę stać godzinami, jak po prostu sama kaska się farmi, tutaj mam trzech ochroniarzy, tam ludzie sobie stoją na generatorach, oczywiście tam cały klan na tej wyspie jest mój, jeśli się nie mylę. Nie ma co, widzę, czekać, robimy sobie jeden z najlepszych mieczy na serwerze chyba aktualnie, jeśli się nie mylę, jest to najlepszy miecz aktualnie do zdobycia, bo ten to chyba nierealny za te 400 koła. Podrobiony mi przelał jednego dolarka, dziękuję mu bardzo, oczywiście my stoimy na genę i oczywiście dobijamy kwotę 3 dolarków, więc idziemy sobie teraz właśnie kupić oczywiście lepszego secika i chyba właśnie sobie go upgrade'ujemy na set piątkę. I widzę, tylko na razie nas na tyle stać, idziemy dalej oczywiście sobie czekać na generatorze, na free kaskę, która się już oczywiście tutaj respi, a my sobie w nią po prostu wskakujemy i dostajemy do kolejne siano. No i mam tutaj oczywiście jeszcze bodyguarda. Dobra widzowie, napisał do mnie admin przed chwilą na Discordzie, że jest zbyt dużo osób w klanie, a jest limit, więc po prostu musimy wywalić trochę osób z naszego klanu, więc wywalę jakieś osoby nieaktywne. Ale widzowie, niestety musimy powywalać tych graczy, no bo niestety to jest nakaz od admina. Widzę, ja stworzyłem klan od razu po wejściu na serwer, a nie było jeszcze wtedy ustawionego limitu klanowego i mogliśmy mieć do 50, a limit oczywiście klanowy jest do 25, więc niestety muszę powywalać tych graczy, zanim to po prostu zrobi admin, a ja wolę to zrobić sam, tylko zaczął mnie atakować Jacka jakiś gracz, jak wywalałem te osoby, więc oczywiście sobie go tutaj zabijamy i sobie dalej farmimy. No jak widzicie, widzowie, klan na Sky jest giga mocny, po prostu jest dominacja totalna. Jakbyście chcieli po prostu z nami pograć, wystarczy, że wejdziecie na Sky'a, napiszecie do mnie, żebym was dodał i tyle wystarczy. Dobra, widzę, zauważyłem, że ktoś biegnie za mną, więc po prostu zaraz się znienacka odwrócę i zaczniemy go bić. Muszę go zabić, bo mam bardzo mało HP, ale ja mu biję takie hity tą 15, że typ sobie nie wyrobił. Jest tutaj jeszcze oczywiście mój widz, więc jak widzicie, ten klan Krzyś jest wszędzie. Widzę, trochę się pogubiłem na mapie, ale nie widzę, gdzie są topki. Chyba po prostu nie zostały jeszcze postawione oczywiście tutaj takie NPC-ty i one chyba powinny być tutaj, wydaje mi się, ale tutaj jeszcze po prostu nic nie działa. Na razie jest tylko odpalona klepa, parę tutaj wysp i się na razie dzieje to, co się ma dziać, ale gonią mnie już typy. Jak widzicie, ledwo wyleciałem. Jak widzicie, widzę, te hity to mi nawet dużo nie dają. One mi dają tylko to, że po prostu nie zginę na dwa hity. One są giga mocne. Jak widzicie, po prostu zabiję dzięki nim każdego, ale po prostu jak mamy taki fokus, to jest ciężko. Spróbuję tutaj zabić tego gracza, że tak będę wychodził za linię i tak znienacka go po prostu hitał. Może się nam uda go zabić, byłoby naprawdę fajnie. Jeszcze zabiłem, widzę, tego gracza. No widzicie, widzę, bardzo dużo się dzieje. Ja wam bardzo dziękuję też oczywiście za ten odcinek, że dotrwaliście do końca. Jeśli wam się spodobało i chcecie więcej odcinków ze Skygena, zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę. No i co, widzę, ja się z wami żegnam. Elo!